Zapraszamy na audycję Joga po godzinach. Dzień dobry, dobry wieczór. Witają się z Państwem ponownie Małgorzata Błońska A dziś będziemy rozmawiać na temat tego, co naziści mają wspólnego z hinduizmem.
I Robert Konowalik. Mhm.
Zostajemy przy temacie dwudziestowiecznej jogi.
Mhm.
Ja się tylko tak zapytam na wszelki wypadek, czy to będzie odcinek dla słuchaczy dorosłych.
Może niekoniecznie dorosłych, ale takich myślę co najmniej 12+. Może więc coś zaśpiewasz, żeby dać Państwu czas na potencjalne usunięcie małoletnich lub siebie do innej przestrzeni lub też na założenie słuchawek?
No tego to nikt by sobie raczej nie życzył, niezależnie od wieku.
No to chyba już, myślę.
Możemy zaczynać chyba.
Dobrze. No więc w latach 90. poprzedniego wieku pewien profesor sanskrytu z Uniwersytetu Columbia w Stanach Zjednoczonych wysnuł tezę, że ideologia narodowo-socjalistyczna posiada swoje korzenie w hinduizmie. I ten profesor nazywa się Sheldon Pollock.
No to na dzień dobry z grubej rury. Trzeba zaznaczyć, że nie był on znanym malarzem Jacksonem Pollockiem i nawet w ogóle malarstwem się nie zajmował, raczej badał sanskryt, tak?
Tak jest. Mhm. I oczywiście od tego czasu, kiedy wysnuł tą tezę, ogromna ilość znawców sanskrytu, ale również i w zasadzie głównie historyków II wojny światowej sprzeciwiała się idei Sheldona Pollocka. Niemniej jednak temat był mocno debatowany w wielu środowiskach, zarówno orientalistycznych, filozoficznych i historycznych, ponieważ oskarżenia Pollocka wiążą się też z ludobójstwem nazistów, którego to podstaw on dopatruje się właśnie w ideologii hinduizmu.
No to może wyjaśnij, jakie podaje na to argumenty.
Kilka jego zdaniem kluczowych, a mianowicie po pierwsze, że naziści dużo inwestowali w badania nad Indiami i w studia indologiczne, jak również, że znani indolodzy niemieccy tego okresu należeli do partii NSDAP oraz że poprzez tych członków partii zainspirowanych sanskryckimi tekstami narodziła się nazistowska dyskryminacja i w ogóle doktryna rasy panów, no i ostatecznie również i ludobójstwo, którego naziści dokonali. Do tych elementów, które jakoś łączą nazistów z Indiami, ale to już poza Pollockiem, można jeszcze dołożyć to, że naziści widzieli swoich przodków w Ariach, którzy ich zdaniem pochodzili z Niemiec, byli tak silni, że podbijali inne ludy i niegdyś mieli najechać na Indię i tam się osiedlić. Ale zaczęli mieszać się z ludnością miejscową i w ten sposób, w cudzysłowie, zabrudzili swoją czystą aryjską krew.
I to po pierwsze pokazuje, jaki był stosunek Hitlera do Hindusów. On ich uważał za brudnych. A po drugie, no, znane są też poglądy Hitlera i jego podziw na to, co Wielka Brytania urządziła w Indiach, czyli jak je skolonizowała. Hitler w żadnym stopniu nie podziwiał mieszkańców Indii, a wręcz przeciwnie. I tak w ogóle to jeśli jakiś naród podziwiał, to widzimy u niego o wiele więcej fascynacji Grecją, greckimi bogami i eposem greckiego bohatera, a nie hinduskiego.
No, podziwiał też narody skandynawskie, co mu podsunął Wagner w Nibelungach troszeczkę, chociaż pewnie sam do tego doszedł.
Mm. Mhm. Tak. No dobrze, ale to może zaczniemy to w takim razie od początku.
Tak, od początku.
Bo takim bardzo szczególnym czasem w ogóle do badań nad korzeniami nazizmu był koniec lat 60. i lata 70. XX wieku. I wtedy też zastanawiano się nad pewną alternatywną wersją historii, bo tezy Pollocka pojawiają się dopiero w latach 90. A ta nowa moda na alternatywne wersje historii te dwie dekady przed Pollockiem jest związana z pojawiającą się również modą na okultyzm, ale o tym za chwilę. I oczywiście od samego początku ujawnienia tego, jak działał i co zrobił hitlerowski reżim, zastanawiano się, jak to w ogóle się stało, że naród wykształconych ludzi, z którego wywodzili się Beethoven, Bach, Goethe, Einstein, Kant, Hegel i tak dalej, jak to się stało, że ten naród dał się porwać takiej zwykłej bandzie sadystów i zaprowadzić na skraj samozagłady.
A to przepraszam, że ja się wtrącę, ale tego rodzaju pytania to mnie zawsze zaskakiwały, bo moim zdaniem są niewłaściwie sformułowane.
Mhm.
Pytanie bowiem powinno brzmieć, w jaki sposób wśród przedstawicieli gatunku ludzkiego pojawiają się, żyją i tworzą osoby takie jak Beethoven, Bach, Goethe czy Einstein.
Mhm. Mhm. O. Mhm.
Bo ja nie wiem doprawdy, dlaczego tego rodzaju ludzie stawiani są jako przedstawiciele ludzkości. Ja uważam, że to są osobnicy w jakiś sposób przypadkowi i niecodzienni, a przedstawicielami ludzkości są persony takie jak, nie wiem, chytra baba z Radomia albo komendant obozu w Auschwitz lub jego żona, co bardzo dobrze prezentuje film Strefa interesu.
Mhm. Mhm.
Człowiek jest w pierwszym rzędzie chyba raczej bestią, dopiero później wchodzi to, co wyhodowała nauka, kultura, myśl, etyka.
Mhm.
No ale to taka dygresja, rozumiem, że ludzkości potrzebna była odpowiedź dlaczego, gdyż no, z jakichś powodów najprostsze wyjaśnienie nie przyszło jej do głowy.
Mhm. No tak. No i na przykład o tyle, o ile te pierwsze dwie dekady po zakończeniu II wojny obfitowały bardziej w takie analizy procesów społeczno-ekonomicznych, które doprowadziły Hitlera do władzy, no to w latach 60. pojawiły się idee tego, że hitlerowcy musieli mieć jakieś powiązania z czarnymi mocami, że to nie mogło być tylko to, że Hitler pojawił się w odpowiednim dla niego momencie na scenie politycznej Niemiec.
Oczywiście wszyscy mówili o tym, że nastąpił tam zwrot niemiecku nacjonalizmowi, że była inflacja, niestabilność polityczna, upokorzenie Niemiec po klęsce pierwszej wojny i tak dalej. I że te wszystkie aspekty pomogły Hitlerowi w zdobyciu władzy. Ale dopiero gdy świat został zszokowany ludobójstwem dokonanym przez nazistów, którego skalę odkryto dopiero po wojnie, no to pojawiła się myśl, że naziści to demony, a Hitler musiał posiadać jakiś rodzaj nadprzyrodzonej mocy, która opętała ten niemiecki naród. No i jeszcze później, właśnie w tych latach 60. i 70., pojawiały się takie inne pomysły tłumaczenia tego wszystkiego, trochę pod wpływem takiej fascynacji właśnie alternatywnymi wersjami historii, okultyzmu, fascynacji kontrowersjami, a nawet takimi błahymi rzeczami jak kinematografia, bo w kulturze popularnej pojawiło się to zainteresowanie takimi sensacyjnymi aspektami nadnaturalności człowieka. To wtedy hitami były takie filmy jak Dziecko Rosemary, Egzorcysta, Omen czy Chłopcy z Brazylii. I to jest też czas, gdy na przykład na jaw wychodzi działanie grupy Mansona, zresztą miłośnika nazistów, oraz jest to czas, gdy słyszy się coraz więcej o satanizmie czy narkotykach, ale też gdy codziennie do kolacji ogląda się w telewizji brutalne sceny z wojny w Wietnamie.
No, Chłopcy z Brazylii to trochę inne podwórko, ale ten film akurat bezpośrednio dotyczy nazistów, odwrotnie niż te podane horrory.
Mhm. Tak jest.
Ale to racja, on również idzie w stronę nadnaturalności, chociaż jest ona osadzona w teoriach doktora Mengele na przykład.
Mhm.
Ale nie tylko wówczas, wiesz, łączono nazistów z okultyzmem, <laughs> czy też z nadnaturalnymi mocami mogącymi dopomóc im w wygraniu wojny.
Mhm.
Proszę sobie przypomnieć opowieści o Indiana Jonesie,
Mhm.
z których, to jest bardzo ciekawe akurat w kontekście dzisiejszego tematu, część pierwsza dotyczy poszukiwania przez nazistów Arki Przymierza, żeby w nadnaturalny sposób mogła ona pomóc im.
Mhm.
Trzecia poszukiwaniom Świętego Grala, ale część druga osadzona jest chronologicznie wcześniej w Indiach, które na tyle źle to przyjęły, że film nie dostał się do tamtejszych kin.
No. O właśnie. Tak?
Wydano go dopiero na kasetach wideo.
O.
No i mamy tam sektę złej bogini, Kali, wyrywanie serc, porywania dzieci, a więc to jest ciekawe w ogóle w takim kontekście, że w tym Indiana Jonesie takie różne tematy.
Mhm. Mhm. Rzeczy się pojawiają, no. Mhm. No, na przykład Paul Roland w swojej książce Naziści i okultyzm, ciemne moce trzeciej Rzeszy, on opisuje te mniej znane aspekty historii nazizmu oraz rozprawia się z mitami, jakie obrosły wokół właśnie całej tej sprawy. On analizuje tajne dokumenty, prywatne dzienniki oraz listy z jakoby satanistycznymi mentorami Hitlera, żeby ostatecznie skonkludować, że nie ma żadnych dobrych dowodów na to, jakoby hitlerowcy uprawiali czary czy też inną działalność okultystyczną.
Ale że bardziej nieświadomie wykorzystali pewne psychologiczne aspekty, czy też odwołania do archetypów i natury człowieka i przez to tak silnie wpłynęli na społeczeństwo. Ale że nie było w tym nic z czarnej magii, tylko nieświadome działanie.
No, ja akurat w to wierzę. No, mimo wszystko czymś innym jest oglądanie Indiana Jonesa, a czymś innym życie jako takie. No, sprowadzenie obozów zagłady do jakichś teorii fantastycznych byłoby uproszczeniem i szukaniem takich usprawiedliwień dla natury człowieka. Ale wróćmy jeszcze do tego pana Sheldona Pollocka, który twierdził, że naziści czerpali z hinduizmu. Rozumiem, że większość środowiska się z nim nie zgadza lub też odwrotnie zgadzają?
Tak, jest to bardzo kontrowersyjna idea pośród środowiska orientalistycznego i znawców sanskrytu, aczkolwiek oczywiście są i tacy, którzy Pollocka w tej tezie wspierają. Jednak no zawsze się znajdą.
Tacy to się zawsze znajdą.
Pojawiały się nawet petycje, by usunąć go z zajmowanej funkcji jako edytora Biblioteki Klasycyzmu Indyjskiego, ale ze względu na jego zdolności językowe do tego nie doszło, a on sam tłumaczy się tym, że zawsze przedstawia swoją wiedzę w najlepszy dostępny dla niego sposób.
No, rozumiem, że on jest językoznawcą.
Mhm.
Zajmuje się sanskrytem głównie, nie jest historykiem.
Tak, dokładnie. I to oczywiście jest najczęstszy zarzut w jego stronę. I Pollock twierdził, że w zasadzie to podział społeczeństwa hinduskiego na kasty daje usprawiedliwienie wszelkim formom rasizmu, a odnosząc ten fakt bezpośrednio do nazizmu, łączy to i z Holokaustem. Niektórzy nie mogli w ogóle uwierzyć w to, że coś takiego wyszło z ust profesora sanskrytu.
A jakie były kontrargumenty dla tych jego tez?
Mhm. No, w zasadzie to, o czym dzisiaj będę mówić, jeśli chodzi o kontrargumenty, to bazuje na poglądach indologa, sinologa i filozofa Konrada Elsta, który szeroko analizuje, jak mówi, błędne myślenie Pollocka. I pierwszym argumentem jest to, że pomysł, jakoby naziści w ogóle mieli cokolwiek wspólnego z hinduizmem, wiąże się naturalnie z samym użyciem swastyki. I wspomniany już przeze mnie autor książki, którą zespoilerowałam, czyli ten Paul Roland, pisze o tym, że nie da się dokładnie ocenić, skąd tak naprawdę wzięła się swastyka, gdyż spotykano ten znak wiele tysięcy lat przed Hitlerem na takich terenach jak na przykład obecne Peru, ale też Chiny, Indie czy Skandynawia.
No proszę, znowu pojawia się Skandynawia.
Mhm.
W głowie zaczyna mi kiełkować zupełnie inna teoria niż panu Pollockowi, ale jej nie wypowiem, bo też nie jestem historykiem.
<laughs> A, widzisz. No i w ogóle swastykę Europa to znała już przed Hitlerem również za sprawą Towarzystwa Teozoficznego, które używało jej jako symbol powodzenia i szczęśliwości. I swastyka występowała też w herbie pruskiej rodziny królewskiej. Ale na przykład związki swastyki z nazistami odnoszą się do osoby Sebottendorfa i Towarzystwa Thule, które założył. I Sebottendorf wierzył, że Niemcy są potomkami wspaniałej rasy pochodzącej z nordyckiej Atlantydy. I w tej grupie Thule znaleźli się też Alfred Rosenberg i Dietrich Eckart, o których mówi się, że oni byli filozofami nazizmu.
I grupa ta zaadoptowała trzy symbole, które właśnie później pojawią się w nazizmie. Właśnie swastykę, miecz oraz wieniec liści dębowych. Ale co ciekawe, już w 1891 roku Edward Hulme pisał w swojej książce Symbolizm w sztuce chrześcijańskiej, że, pozwolę sobie bezpośrednio zacytować, wcześniej chrześcijanie po prostu zaadaptowali wykorzystywany przez całe wieki wcześniej fylfot, heraldyczną nazwę swastyki do własnych celów. Symbol ten miał wczesnoaryjską genezę, pojawiając się często w sztuce hinduskiej i chińskiej. Oznaczał piorun dzierżony przez wszechpotężne bóstwo, czy to Manu, Buddę lub Brahmę na wschodzie, czy Tora lub Zeusa na zachodzie. Koniec cytatu. A Roland, w tej książce, o której też już wspominałam, Naziści i okultyzm, pisze o tym, że nawet sami teozofowie nie wiedzieli, w którą stronę przedstawiać swastykę, żeby była kojarzona z dobrem, a nie, jeśli odwrócona w drugą stronę, ze złem. I musieli to nawet tłumaczyć swoim czytelnikom, bo w czasopiśmie Przegląd Teozoficzny z 1990 roku, a więc no znacznie przed tym, zanim Hitler w ogóle doszedł do władzy, pojawia się właśnie to wyjaśnienie. I tutaj mam znowu cytat dla Państwa. Większość czytelników powinna wiedzieć, że istnieje pewna rozbieżność opinii co do kierunku, w którym krzyż powinien się zwracać. Którąkolwiek stronę rysowania symbolu uzna się za poprawną, druga będzie oznaczać zaprzeczenie boskiego porządku, w ogólności zło, a w szczególności czarną magię. Koniec cytatu.
No tak, bo skoro wiele tradycji, w tym również hinduska tradycja używała swastyki, no to przecież nie oznacza to wcale, że Hitler wzorował się akurat na hinduizmie.
No dokładnie tak. I zresztą mówi się, że Hitler miał kontakt ze swastyką jeszcze w młodości, bo po drodze do szkoły mijał klasztor benedyktynów, który na bramie też miał w herbie swastykę. I jakoś żaden profesor nie obwinia benedyktynów za Holokaust.
No, ja mam trochę żal do nich, ale nie akurat o to, no ale dobrze.
<laughs> Okej. No i w ogóle mało tego, bo później podczas szukania symbolu do nazistowskiej flagi uwagę Hitlera przyciągnął projekt pewnego dentysty, Friedricha Krona, który należał do tego towarzystwa Thule, o którym już wspomniałam. I Kron przedstawił czarną swastykę w białym kole, które było na czerwonym polu. I biel miała oznaczać jedność narodu, czerwień, taką krew przelewaną za dobro tego narodu. No i jakoś dentystów też się nie obwinia za Holokaust.
A przywołałeś dentystów i Towarzystwo Teozoficzne, więc muszę coś dodać.
Dawaj.
Skoro mówimy o okultyzmie, nawiązuję do Towarzystwa Teozoficznego w tym momencie oraz o o tych dentystach, to chciałbym wspomnieć pewnego okulistę.
Dentystach? <laughs> Okej.
Tak, otóż tematyce powiązania nazistów z okultyzmem poświęcony jest również pewien polski film, w którym ważną postacią jest okulista. Ten film to Medium Jacka Koprowicza. Akcja filmu dzieje się w Sopocie w chwili dojścia Hitlera do władzy i bardzo mocno wątek okultystyczny, a i okulistyczny jest w tym filmie osadzony. No, to jest tak do polecenia.
O proszę.
Trochę zapomniany film. A wracając, a to są lata 80.
A z którego roku film? Tak orientacyjnie. Okej. Mhm.
Wracając do swastyki, mówiłaś o tym, że Sheldon Pollock bardziej zarzucał hinduizmowi w tym całym nazistowskim biznesie rasizm, który rzekomo miał wywodzić się z podziału na kasty.
Mhm. Mhm.
I co jeszcze?
No, generalnie Pollock twierdzi, że dla nazistów aryjskość była przeciwieństwem semityzmu. I naziści sami postrzegali Wedy, czyli tą hinduską literaturę uznawaną za świętą, jako, cytat, dzieło Arian kompletnie nieskażone jakimkolwiek kontaktem z semityzmem, lecz z nordyckim wigorem, który stoi za koncepcją buddyjskiej drogi do oświecenia oraz indogermańskiej jogi o mocy religii, poczucia rasy i świadomego pożądania jej ochrony. Koniec cytatu.
No i pojawiają się oskarżenia przeciwko jodze.
No tak, joga to jeden z 6 systemów filozoficznych w Indiach, ale Konrad Elst odpowiada Pollockowi na jego tezę o Wedach tym, że jak w ogóle Wedy mogą być antysemickie, skoro nie mogą być również ani semickie, bo w czasie ich tworzenia ich twórcy nie wiedzieli w ogóle o istnieniu Żydów. A jako kontrargument do tezy Pollocka podaje też to, że w późniejszej literaturze hinduskiej widzimy przykłady niesamowitej gościnności wobec przybyszów z zewnątrz, a więc również i Żydów. I idąc dalej do głównego argumentu Pollocka, czyli tego, jakoby nazistowskie ludobójstwo miało mieć te swoje korzenie w hinduskim podziale na kasty, on mówi o tym, że kasty w historii Indii zaistniały właśnie po to, by można było ustalić jakiś taki społeczny pluralizm. On co prawda dla wielu był ogromnie niesprawiedliwy, ale samo jego istnienie historycznie odpowiadało jakimś próbom inkluzywności, a nie pozbywania się ludzi ze społeczeństwa. I ten autor, czyli Konrad Elst, mówi też o tym, że kasty to oczywiście coś, z czym Indie muszą sobie jakoś poradzić. Przede wszystkim najpierw współcześnie, jako z niesamowicie przestarzałym systemem i krzywdą, która ten system sprowadza na miliony ludzi, ale również i z historią, z tym, co przez istnienie kast się wydarzyło. Mimo iż prawnie nie istnieje już od dawna podział na kasty w Indiach, to jednak społecznie wciąż są one uznawane za obowiązujący system przez większość mieszkańców Indii.
Kolejnym argumentem jest to, że już raczej można się ludobójstwa bardziej doszukać w chrześcijańskiej tradycji, do której nazistom było znacznie bliżej. I jako jeden z przykładów Elst podaje Biblię i Księgę Jozuego, w której opisany jest szereg działań zbrojnych i jedna masakra za drugą, a nawet pomoc boska, którą Jozue i jego armia dostaje od samego Pana Boga, który kamieniami spadającymi z nieba zabija więcej Amorytów niż armia Jozuego mieczami.
Powiedz mi, co z argumentem Pollocka, że wielu indologów należało do NSDAP, bo o czymś takim powiedziałaś.
Mhm, tak. Mhm. No 1/3 ówczesnych indologów miała rzeczywiście wstąpić do partii, a jeden z nich był szczególnie znany i ważny, Jakob Wilhelm Hauer, ale o nim za chwilę, bo takim ciekawym przypadkiem, o którym najpierw chciałabym powiedzieć, był Ernst Schaffer, który co prawda nie był indologiem, ale zoologiem ze specjalnością w ornitologii. On jest ważny w tym kontekście dlatego, że przewodził on jednej z wypraw do Tybetu pod patronatem samego Himmlera. I on rzeczywiście zbierał kolekcje związane z jego pracą, czyli z ptakami, ale na tej samej wyprawie byli inni badacze, którzy na polecenie Himmlera mieli badać Tybetańczyków pod kątem bliskości ich rasy z aryjską. I niektórzy więc podczas tej ekspedycji mierzyli nosy i długość szczęk miejscowej ludności, a inni, jak Schaffer, gonili za ptakami. A jeszcze inni zbierali rodzime zioła, nieznane niemieckiej ziemi jakieś gatunki roślin, odmiany zbóż czy nasion, bo Himmler miał taki plan, że tą roślinność pochodzącą z Tybetu później posadzi się na nowe niemieckie kolonie, czyli w Ukrainie i na Krymie. Bo nie wiem, czy wiesz, że Himmler był z wykształcenia rolnikiem, studiował agronomię. Ale z drugiej strony, coś, co akurat wiemy o jego związkach, no powiedzmy jakichś tam związkach z Indiami, to to, że zaczytywał się w Bhagavad Gicie.
No, na temat Himmlera powstała zresztą popularna przyśpiewka Rolnik sam w dolinie, rolnik sam w dolinie, hejże, hejże, hejże ha, rolnik sam w dolinie. Gdyż on się w dolinie wychowywał. Tak. No ale z tą lekturą to już jest jakiś twardy dowód chyba, prawda?
Może takie jak ten z buszującym zbożu, nie?
Tak. Tak, to już chyba tak wygląda.
No właśnie, nie? No, w 2023 roku wyszła książka Doroty Figueira, w której autorka poświęca jeden rozdział związkom nazistów z tą książką, ale tylko i wyłącznie z nią. Książka Figueiry nosi tytuł The Afterlives of the Bhagavad Gita, czyli Pozagrobowe życie Bhagavad Gity. Przypomnijmy, że Bhagavad Gita to święta księga dla wyznawców hinduizmu i część epickiego poematu Mahabharaty. Figueira opisuje to, Że nazistom w tej Bhagavad Gicie podobał się etos kshatrii, czyli takiej drugiej najwyższej warny, czyli kasty w hinduizmie, zaraz po braminach. I do tej kasty należeli arystokratyczni władcy i wojownicy. I to nimi właśnie zachwycał się wspomniany już przeze mnie Jakob Wilhelm Hauer, jeden z słynnych nazistowskich indologów. On nawet chciał stworzyć dla Niemiec religię, na której nowa państwowość Hitlera mogłaby się oprzeć. I ta nowa religia, nazwana przez Hauera niemieckim ruchem wiary, składała się z elementów poganizmu, nazizmu, ale też i roli, jaką każda jednostka posiada w społeczeństwie, zaczerpniętą właśnie z Bhagavad Gity. Ta rola opierała się na aspekcie hinduskiej dharmy, która występuje w Bhagavad Gicie. Jakob Hauer miał też poparcie Himmlera. I tu chyba przechodzimy do istoty problemu, o ile taka istnieje. W Bhagavad Gicie dharma jest bardzo ważna. Ona oznacza różne rzeczy, ale ta dharma z punktu widzenia nazistów i to, jak oni ją widzieli, to było to, jak jednostka wypełnia swoje powinności względem społeczeństwa oraz jakiemu wyższemu prawu, wręcz takiemu kosmicznemu prawu podlega. I w Bhagavad Gicie czytamy, że Arjuna pomimo tego, że na początku książki jest pełen wątpliwości, on nie chce walczyć, nie chce zabijać ludzi, których zna, ostatecznie pod wpływem nauk Kryszny sięga po broń, bo rozumie, jakie są jego powinności, jaka jest jego droga i do czego został stworzony jako wojownik. On się urodził wojownikiem i dlatego musi walczyć. Nie może porzucić swojego obowiązku, który ciąży na nim z racji urodzenia.
No to jest ideologicznie wspaniała podstawa do przeniesienia odczuć pacyfistycznych, ewentualnych, w naglącą potrzebę mordu. Oczywiście, o ile ktoś chce tego z jakichś tam powodów.
No tak, dla mnie osobiście to właśnie przywiązanie do dharmy i jej takie kurczowe trzymanie się jest problematyczne i archaiczne w tym kontekście. Ja uważam, że jeśli ktoś się urodził w rodzinie prawników, ale kocha piec ciasta i marzy o otwarciu własnej piekarni, a nie uczenia się paragrafów na pamięć, ja chętnie kupię od takiej osoby chleb, a nie skorzystam z jej usług prawniczych. No i niestety na punkcie dharmy Himmler się mocno sfiksował. On chciał, żeby Niemcy podążali za swoją dharmą wojowników, którzy podbiją świat. I pozwolę sobie jeszcze bezpośrednio zacytować fragment z książki Mein Kampf Adolfa Hitlera.
O, ho, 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 ho. Mhm.
Można?
Tak, no jasne.
Okej. Jest to opatrzone naszym krytycznym komentarzem, więc jest to legalne. W przeciwnym razie nie byłoby. Nie wiem, czy wiesz.
Mhm. Tak.
Tak jest.
Tak.
Dobrze, więc cytat. W naszym niemieckim języku jest słowo, które wspaniale oddaje poświęcenie dla ogólnego dobra. Jest to Pflichterfüllung, gotowość do posłuszeństwa w wypełnianiu służby.
Ideę stanowiącą fundament takiej postawy nazywamy idealizmem, w przeciwieństwie do egoizmu, i przez nią rozumiemy zdolność jednostki do poświęcania się dla społeczeństwa. W czasach, gdy zagraża zanik ideałów, możemy zaobserwować natychmiastowe zmniejszenie siły społeczeństwa, która jest istotą i niezbędnym warunkiem kultury. Wówczas kierującą siłą w narodzie staje się egoizm i w pogoni za szczęściem rozluźniają się więzy porządku, a ludzie spadają z nieba prosto do piekła. No tyle Hitler w temacie Pflichterfüllung. Mhm. A Himmler, no cóż, chciał, żeby Niemcy mieli takie samo poczucie dharmy co Arjuna, żeby też złapali za broń.
Wiesz, nie komentując nawet wartości dharmy, która kojarzy mi się z jakimś takim bardzo kontrolowanym i schematycznym myśleniem na temat społeczeństwa, to bardziej to w jakichś filmach science fiction widzę, że ty się urodziłeś tutaj, jesteś gdzieś tam przyspawany do tego i będziesz tym i tamtym.
Mhm.
No to wiadomo, że to jest łatwe do opanowania. To wiesz, mnie w tym fragmencie fascynuje, ile pięknych słów zdolni są zawrzeć w swoich wypowiedziach osoby, które znamy z najgorszych rzeczy.
Mhm.
I ten pan Adolf tak ładnie mówi o niezbędnych warunkach kultury, <laughs> taki zainteresowany jest zanikiem ideałów.
Mhm. Mhm.
Trochę tak, jak gdyby pewne fragmenty, to nawet mi się wydaje, że w jakichś wiadomościach czasem słyszałem.
<laughs> Właśnie. No, można mówić oczywiście, że wszystko jest kwestią interpretacji, nie? Że jakiś tekst, aforyzm, że można go sobie wziąć do serca i zgodnie z nim działać w dobrej wierze. No ale każdy ma inne rozumienie tego, czym ta dobra wiara jest. A jak już jesteśmy przy interpretacji, to wspomniałam już dziś Charlesa Mansona i jego grupę. Oni byli odpowiedzialni za brutalne mordy w willi Polańskiego w Beverly Hills i członkowie sekty Mansona zamordowali też wtedy żonę Polańskiego, która była w 9. miesiącu ciąży, nie? Motywy tych zbrodni do dziś nie są znane, ale sam Manson twierdził, że inspiracją do nich były piosenki Beatlesów, które oczywiście miał interpretować wedle własnego uznania w celu zdobycia jakiejś demonicznej władzy nad swoimi uczniami, którzy tak za nim podążali, że mordowali na jego życzenie. I prawnicy ponoć zastanawiali się nawet nad powołaniem członków zespołu na rozprawę w celu podania prawidłowej interpretacji swoich tekstów.
Oj, oj, oj.
A Charles Manson sam zapytany też o to, co oznacza jego swastyka wytatuowana na czole, powiedział, że wiele rzeczy, ale między innymi amerykańską flagę, wznoszące się słońce we fladze Niemiec i Japonii, gwiazdy Dawida, wszystkie symbole narodowe innych państw. I w tym samym wywiadzie, w którym mówi o tym, wspomina też Gandhiego czy Yoganandę na jednym oddechu. No i jak widać, interpretacja to bardzo śliska sprawa.
No tak, to właśnie o tym wspominamy podczas całego tego odcinka w zasadzie.
Mhm.
O tym, że nie istnieją fakty poza światem nauki, istnieją opinie.
Istnieje nasze zdanie zrodzone na podstawie innych opinii, teorii, często mylnych. Budujemy czasem ze skrawków tego, co zasłyszeliśmy, wzorce, poglądy własne, jakieś ideały. I mocno się tego trzymamy, gdyż wszelkie racjonalne argumenty w wypadku idei, przekonań odrzucane są, odbijają się od tego, co myślimy.
Mhm.
A gdy argumenty są zbyt prawdziwe i rzetelne, to tym gorzej dla tych argumentów.
No tak.
To nawet ma swoją nazwę, nie pamiętam już jaką. Tak to wygląda. Dziękuję Państwu za uwagę. Tobie, Gosiu, za wyczerpującą relację. Cóż, zapraszam na kolejny, również chyba nieco zaskakujący odcinek, ale o tym to nie będziemy przesądzać.
Mhm.
Może odwrotnie będzie bardzo nudny.
No, będzie recenzja książki.
A to nie będzie nudne, a to ja nawet wiem jakiej i dobrze, to nie będzie.
A mówimy jakiej, czy nie mówimy jakiej?
Nie, no nie wiem, jak chcesz.
No lepiej powiedzieć, czy nie?
Powiedz.
Proszę Państwa, w następnym odcinku...
Ja będę cię zagłuszał w tym czasie.
Dobrze, zagłusz. Albo śpiewaj, śpiewaj. Rolnik sam w dolinie.
To Himmler.
<laughs> Będziemy recenzować książkę Joga. Zagrożenie dla chrześcijan i będzie to odcinek dedykowany Pani Ewie.
Małgorzata Błońska była waszym gościem lub gościnią. Słuchaliście 36. odcinka podcastu Joga po godzinach.
Dziękuję, Robercie, dziękuję Państwu. Dobranoc.
Dobranoc.